Cześć! W tym filmiku pokażemy kilka prostych ćwiczeń rozciągających dla seniorów. Ustaw się na szerokość bioder, weź głęboki wdech, wyciągnij ręce w górę i poprzeciągnij się. Następnie wykonaj parę skłonów bocznych. Następnie ustaw nogę do przodu, palce skieruj na siebie, wysuń biodra w tył i zrób skłon do nogi. I zmień na drugą. Teraz spleć dłoń za sobą i odkręć barki w tył. Teraz wyciągnij rękę do przodu, przytul do siebie i dostaw drugą rękę. Samo na drugą. To było kilka prostych ćwiczeń, które możesz wykonać samodzielnie w domu. Dzięki i do zobaczenia.